Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA dwadzieścia trzy. Przed nami marcowe spotkania, więc można powiedzieć, że zbliżamy się już powoli do końca tego sezonu, choć oczywiście tych meczów jeszcze trochę przed nami jest. Jeśli chodzi o naszą sytuację w tabeli, to nie jest ona najlepsza, no ale nie jest też jakaś tragiczna. Tutaj mamy mm, ofertę wycofaną, jeśli chodzi o wypożyczenie Millera, no bo my go wypożyczać nie chcemy. Jeśli on jest na liście wypożyczeń, to myślę, że za chwilę go z niej usuniemy. Mamy dogadane wypożyczenie tego naszego bramkarza francuskiego na rok, więc myślę, że jak najbardziej mogę to zaakceptować. Zobaczymy, czy on na to pójdzie. No i mamy raporty zwiadowcze, czyli to, co na pewno nas interesuje. I bardzo ciekawego mamy tutaj bramkarza, niestety z bardzo słabym potencjałem, ale z ciekawą oceną ogólną na początek. Niestety jego wartość nie jest wysoka, więc musimy go odrzucić. Szkoda, bo ta ocena początkowa wyglądała naprawdę nieźle, a jeśli chodzi o tych pozostałych zawodników, to po raz kolejny wyglądają oni źle. Przypominam, że jeśli chodzi o te raporty zwiadowcze, to ostatnio naprawdę wyglądają one fatalnie. Czy będzie tutaj ktokolwiek interesujący? No ten nie wygląda najgorzej. Potencjał jest fajny, no ale on ma już siedemnaście lat, ocena początkowa nie jest najwyższa, wartość no też nie jest zachwycająca, no takich już nie będziemy brać, no niestety. Yy, tu wygląda to lepiej i tego możemy sobie podpisać, yy, ale czy będzie tu jeszcze ktoś ciekawy? No ten ostatni ewentualnie mógłby być, fajny potencjał, no ale nie, ta wartość jest niewystarczająca. Okej, więc mamy jednego juniora, którego za chwilkę sobie przejrzymy. Chciałbym jeszcze tylko właśnie przejść tutaj do zespołu i tego naszego młodego, myślę, że najszybciej go znajdziemy właśnie po wieku, tak jest, chodzi mi o Millera, usuwamy z listy wypożyczeń, bo on jest piłkarzem, którego chcemy mieć w naszym zespole. Marin nie został dodany do listy wypożyczeń i bardzo dobrze, bo jego też potrzebujemy. No i przechodzimy sobie do szkółki juniorów, zobaczyć tego nowego. To jest cofnięty lewy skrzydłowy. Za chwilę zobaczymy, czy rzeczywiście. Metr siedemdziesiąt dwa, tutaj wygląda bardzo fajnie, jeśli chodzi o sztuczki, słabszą nogę. I teraz tak, tempo jest ok, obrona jest bardzo dobra, dribbling podania też na przyzwoitym poziomie, ale przy, biorąc pod uwagę, że obrona jest tak dobra, to myślę, że lepiej by go było jednak przerobić na typowego bocznego obrońcę. Lewą, lewą nogę ma lepszą, więc idziemy właśnie w lewego obrońcę. Myślę, że tutaj ocena powinna mu jeszcze troszkę skoczyć do góry. To by było na pewno bardzo korzystne. Tutaj widzimy, że niektórzy jeszcze zmieniają pozycję, tak naprawdę tylko ta dwójka zmienia pozycję. Czy chcemy kogoś w ogóle tutaj zwalniać? No ten y, Sanchez wygląda bardzo słabo, jeśli chodzi o potencjał, bardzo słabo, jeśli chodzi o ocenę ogólną, ma już siedemnaście lat, więc myślę, że y, z niego raczej korzystać nie będziemy. Y, Haas wygląda naprawdę fajnie, może to nie jest jakiś wybitny potencjał, ale on ma dopiero piętnaście lat, fajna ocena ogólna już teraz, więc myślę, że to jest akurat bardzo fajny zawodnik. Jeśli chodzi o Oscara, no to jak to wygląda tutaj? No niestety on się powoli nam tutaj rozwija, ale potencjał jest ok.
Myślę, że nawet możemy sobie część z tych zawodników przenieść już do drużyny seniorskiej, przede wszystkim właśnie tamtego piłkarza. No na tych myślę, że jeszcze powinniśmy troszeczkę poczekać i zobaczyć, w jakim kierunku to pójdzie. No ale każdy piłkarz nowy w drużynie się tak naprawdę przyda, biorąc pod uwagę, jak mamy wąską kadrę. No i ten napastnik tutaj na razie sobie posiedzi. Czy chcemy w ogóle tutaj coś zmieniać? Czy chcemy wprowadzić może Marina tutaj za kogoś? No mamy niby dwóch lewych obrońców, ale oni się mogą tutaj przydać, oni są na dosyć wysokim poziomie. Hevel też jako jedyny środkowy pomocnik ofensywny tutaj się przyda, więc na razie nie. Na razie zostawiamy to sobie wszystko tak jak jest i myślę, że możemy po prostu przejść dalej, czyli do spotkania z Las Palmas, czyli drugim zespołem tabeli. To na pewno będzie trudne spotkanie. No mamy tutaj nasz najmocniejszy zespół wystawiony. Zobaczmy, jak z drugą drużyną tabeli się spiszemy. Czy będzie chociaż remis? No niestety nie. Porażka. Varaldo, nasz bramkarz, <laughs> przepraszam, nasz napastnik oczywiście, strzela dla nas bramkę. No a nasz bramkarz wpuszcza trzy gole niestety. Jeśli chodzi o oceny, no to jedynie właśnie nasz napastnik zdobył całkiem fajną, reszta spisała się kiepsko. No ale myślę, że nie ma co się pochylać jakoś szczególnie nad tymi ocenami. Po prostu graliśmy z drużyną będącą na dużo wyższym poziomie. No i taki wynik niestety był do przewidzenia. Jak na razie lecimy dalej, widzę, że są wiadomości na czacie, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Mamy ofertę wypożyczenia Torresa, naszego bramkarza hiszpańskiego i myślę, że na to mógłbym się zgodzić, tylko żeby to było wypożyczenie bez opcji wykupu. A jeśli chodzi o czat. Okej, Villanova jest yy, bardzo rozczarowany, chce odejść. No ja wiem, że on gra mało, ale z drugiej strony on dostawał troszeczkę szans w ostatnim czasie, zwłaszcza gdy obrońcy główni byli yy, zmęczeni. No nic chyba nie będę mu na to odpowiadał w sumie, bo, bo nawet nie wiem za bardzo co. Mm. Okej, on chciałby dostawać swoją, swoje szanse gry, bo zdjąłem go z listy wypożyczeń. Yy, dobra, odpowiem w ten sposób. Okej, i jeszcze mamy wiadomość od Oskara, że od dawna marzył, żeby grać w drużynie seniorskiej. Okej. Więc przechodzimy sobie na razie dalej, czekając na kolejne spotkanie. Yy, I mamy za Villanowę w ogóle wpłaconą kwotę odstępnego. I tak naprawdę to jest dobra sytuacja dla nas, bo dostaniemy za niego pieniądze, a on i tak chciał odejść, więc wydaje się, że to po prostu dojdzie do skutku. No jemu coś tam yy, odpowiemy. Aha, bo teraz przychodzi do nas po raz kolejny. Mhm. Yy, dobra. Odpowiemy w ten sposób, ale to i tak naprawdę, tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, bo on po prostu odejdzie i my to już w tym momencie yy, wiemy. Natomiast wiemy też to, że odejdzie dopiero po sezonie, yy, co jest dobrą sytuacją, no bo będziemy go na pewno jeszcze do końca tego sezonu yy, potrzebować. Widzimy, że Agustin zgodził się na wypożyczenie do Sheffield United.
Myślę, że to jest dobry krok dla jego kariery. Niech się tam jak najwięcej nauczy. Przechodzimy jeszcze do wiadomości, zobaczymy, co tutaj mamy. To wiemy, tutaj mamy zawodnika gotowego do zmiany pozycji, ale to nie zmieni kompletnie nic, bo to jest tylko zmiana strony. Natomiast jeśli chodzi o rozwój tutaj, no to w co byśmy mogli iść? No myślę, że obronę dobrze by było poprawić, więc niech idzie w defensywnego. I na razie to tyle, jeśli chodzi o to miejsce. Okej, to wiemy. Okej, po raz kolejny zwraca się z nami, zwraca się do nas z pretensjami, że no niestety mało gra i chce odejść. No ale to już praktycznie jest pewne, że tak się stanie. Gramy z Lugo, zespołem z trzynastego miejsca w tabeli. Weźmiemy oczywiście udział w konferencji prasowej, bo te nastroje w drużynie nie są najlepsze, chcemy je poprawić.
Enseguida pasaremos a las preguntas.
Yy, czemu Villa ciągle gra? Yy, Okej, odpowiadamy w ten sposób, jak zwykle. Przechodzimy do drugiego pytania. Czy jest wiara w wydostanie się z dna tabeli? Trzeba zachować koncentrację, oczywiście zespół już jest bardziej zadowolony. No i mamy jeszcze pytanie numer trzy. Jak podejdziecie do najbliższego meczu? Po raz kolejny koncentracja. Koncentracja na dobrym występie i zobaczymy, czy ten dobry występ będzie miał za chwilę miejsce.
Damos por concluida la rueda.
Mam nadzieję, że po porażce z Las Palmas uda się tutaj z dużo słabszym jednak zespołem yy, osiągnąć jak najbardziej korzystny wynik. Myślę, że wyjdziemy dokładnie takim składem, jak to widzimy. No i zobaczmy. Kolejna porażka. Niestety znowu Varaldo strzela dla nas jedną bramkę, ale trzy bramki tracimy, mimo że oddaliśmy więcej strzałów. Natomiast wszystkie strzały mm, po stronie naszych rywali wpadały do bramki. I to jest naprawdę zła informacja odnośnie naszego bramkarza yy, lub też odnośnie całej linii defensywnej, która sobie ewidentnie ostatnio nie radzi. No niestety, biorąc pod uwagę te wyniki, które ostatnio mamy, wydaje się, że nie ma już żadnych szans na to, żeby ten sezon zakończyć w strefie, która walczy o awans do wyższej ligi. No i to jest oczywiście zła wiadomość. Okej. Odpowiemy w ten sposób. To jest oczywiście zła wiadomość, natomiast musimy pamiętać o tym, że nasz zespół wciąż jest w takiej fazie przebudowy. My tak naprawdę wciąż mamy zespół, który wymaga wzmocnienia i myślę, że dopiero przyszły sezon będzie takim sezonem, kiedy naprawdę już awans to będzie coś koniecznego, to będzie coś, czego zdecydowanie oczekujemy. Widzimy, że Hasana nie mamy, więc pozwolimy asystentowi w tym meczu yy, dobrać skład. No ale tak jak mówię, przyszły sezon to już będzie konieczność, żeby włączyć się przynajmniej do tej walki o awans. Tymczasem no niestety przegrywamy kolejne spotkanie, wygląda to naprawdę fatalnie. No trzy porażki z rzędu to już jest coś, co mocno martwi. No ale to już jest końcówka sezonu. Końcówka marca w tym momencie. Villanova odchodzi, mamy potwierdzenie, okej. No i mam nadzieję po prostu, że przyszły sezon będzie dla nas dużo bardziej udany, bo tutaj oczywiście mieliśmy swoje dobre chwile, kiedy szło nam dobrze. No ale niestety koniec końców nie wygląda to najlepiej. Okej. Odpowiemy w ten sposób. No i przechodzimy sobie dalej.
Gramy z Almerią, znowu mocny zespół nam się trafia, czwarty zespół z tabeli. Zerkamy jeszcze tutaj w wiadomości. Widzimy, że kolejny zawodnik gotowy do zmiany pozycji. Tutaj liczę na minimalne podniesienie oceny ogólnej i tak też się dzieje. pięćdziesiąt osiem, ok. I widzimy, że całkiem szybki rozwój tutaj będzie miał miejsce, tylko w co my chcemy iść? Wydaje mi się, że pracowitość w obronie to jest coś, co mógłby poprawić. Szeroko ustawiony obrońca czy defensywny? Myślę, że szeroko ustawiony, żeby troszeczkę ten dribbling też poprawić. To też myślę, że z korzyścią dla niego będzie. Więc tak to na razie ustawiamy i myślę, że można go przenieść do drużyny seniorskiej od razu. Resztę na razie zostawiamy tak jak jest. Zerkamy sobie jeszcze, jak to wygląda tutaj z poziomu zespołu. Niestety Hasan wciąż jest niedostępny. No a Olivera myślę, że wejdzie, no właśnie za kogo? Myślę, że hmm, może za Pampina, chociaż to jest jednak dużo wyższy poziom. Nie, na razie Olivera zostanie tutaj w takim razie i zostawiamy wszystko tak jak jest. Więc przechodzimy sobie do tego spotkania. Tutaj niestety po raz kolejny nasz asystent będzie musiał dobrać skład, bo Hasana po raz kolejny nie mamy do dyspozycji. Dużo też zmęczonych zawodników niestety. No, mamy, mam nadzieję, że ten skład zostanie dobrany jak najlepiej. No, ale niestety jest to czwarta porażka z rzędu. Biorąc pod uwagę, że nie mieliśmy kluczowego zawodnika, zespół był bardzo zmęczony, no to powiem szczerze, że ta porażka w ogóle mnie nie dziwi. Całkowicie się tego spodziewałem. No ale mam nadzieję, że od następnego meczu wejdziemy już na dobre tory, no bo to, to jest coś, czego potrzebujemy mimo wszystko, żeby ten sezon zakończyć jakkolwiek przyzwoicie, bo szesnaste miejsce to jest naprawdę bardzo kiepski wynik, biorąc pod uwagę, jakie były oczekiwania. Yy, mamy informację o tym, że Torres zostaje wypożyczony od przyszłego sezonu, yy, więc zobaczymy, jak on sobie poradzi w Rio Ave. Mam nadzieję, że jak najlepiej i że wróci do nas naprawdę fajnie rozwinięty, więc przechodzimy sobie dalej. Mamy ofertę poprowadzenia Kataru, ale to nas w tym momencie nie interesuje. No ciekawe, czy kiedyś Piqué dostanie ofertę poprowadzenia Hiszpanii. Myślę, że jeżeli taka oferta by się pojawiła, to raczej na pewno ją przyjmiemy. No i tak, wraca Hasan. Zespół wypoczęty. Gramy z nieco słabszym zespołem tym razem. Oby to był ten moment, kiedy wrócimy na zwycięską ścieżkę. Cztery porażki z rzędu za nami, no a teraz niestety na, zwycięs- na zwycięską ścieżkę nie wracamy, ale mamy remis. Villa i Hevel strzelają dla nas bramki. Statystyki gorsze zdecydowanie po naszej stronie, ale udaje się tym razem remis wywalczyć. No, czy jest to wynik, który no, nas zadowala? No zdecydowanie nie, bo potrzebujemy czegoś więcej w tej końcówce sezonu na pewno. No ale cieszy to, że to nie jest kolejna porażka. Mamy wiadomości, Hasan się cieszy, że dużo gra, no a Janis chciałby grać mm, częściej. Myślę, że damy mu teraz szansę, no bo jednak nasz główny napastnik nie spisuje się tak dobrze, jakbyśmy tego chcieli, więc tutaj na pewno jakieś zmiany nastąpią. Czy Chaveza chcemy już do drużyny seniorskiej. Myślę, że można go powołać do drużyny seniorskiej już w tym momencie. I tych naszych najmłodszych piłkarzy w sumie moglibyśmy na listę wypożyczeń dodać w tym momencie. Więc przechodzimy sobie do tych naszych najmłodszych. I teraz tak, Marin ma grać, Miller tak samo. No a tego pana do wypożyczeń, tego również. No i Chavez oczywiście też do listy wypożyczeń. Ok. Tak więc to mamy załatwione. No i przechodzimy sobie dalej, czekając na wyjazdowe spotkanie z Ibizą. W końcu klub, który jest niżej w tabeli od nas. Dużo słabszy zespół, wydaje się. Więc może to jest ten moment, kiedy uda się w końcu coś wygrać. Przychodzą do nas zawodnicy, którzy zostali wystawieni na listę wypożyczeń. Odpowiadamy im i przechodzimy do tego meczu. Mecz wyjazdowy, drużyna wypoczęta, wygląda dobrze, więc przechodzimy do szybkiej symulacji. Nie, jeszcze jedna rzecz. Oczywiście, tak jak mówiłem, tutaj dostanie szansę nasz francuski napastnik. Zobaczymy, jak ją wykorzysta. Mam nadzieję, że jak najlepiej. No dobrze, i przechodzimy sobie do tego meczu. Czy z Ibizą uda nam się w końcu wygrać? Tak jest, super. No i zobaczcie, nas, nasz francuski napastnik wchodzi i strzela dwie bramki. To jest naprawdę świetna sytuacja i myślę, że teraz musimy mu y, nieco bardziej zaufać, bo po prostu sobie na to zasłużył. Ocena dziewięć osiem, fantastyczna. Myślę, że teraz na niego postawimy przez co najmniej kilka spotkań. Y, oczywiście, jeżeli będzie się dalej dobrze prezentował. No ten wynik umocnił nas na szesnastym miejscu i znacząco przybliżył do wyższych pozycji. Mam nadzieję, że już niedługo na tych wyższych pozycjach się znajdziemy, a jak na razie mamy kolejny raport zwiadowczy i czy będzie tutaj ktokolwiek ciekawy. Jeśli chodzi o Portugalczyków, po raz kolejny wydaje się, że wszyscy muszą zostać odrzuceni. Ogromna szkoda. Fatalne są po prostu te raporty ostatnio i to trzeba przyznać yy, szczerze. No i czy jakikolwiek Hiszpan chociaż tutaj się yy, załapie, ale raczej nie. Niestety wszyscy wyglądają fatalnie. No, te raporty są potwornie rozczarowujące w ostatnim czasie i to już od dawna. No ale może w najbliższym czasie jakiś duży talent tam się pojawi. No wypadałoby, żeby w końcu ktoś ciekawy się tam pojawił. Tutaj oczywiście się zgadzamy bez opcji wykupu na ewentualne wypożyczenie. No i mamy kolejnego naszego ligowego rywala z miejsca jedenastego, czyli stosunkowo blisko nas. To jest zaledwie sześć punktów różnicy, mimo że w samych miejscach ta różnica jest dosyć spora, ale w punktach już nie tak bardzo.
Gracias por su paciencia. En unos momentos pasaremos a las preguntas.
Czy ten nasz francuski napastnik dostanie więcej minut? Co by tutaj odpowiedzieć? Żonglowanie taktykami, no odpowiedzmy w ten sposób. No i on jest zadowolony. Więc przechodzimy do pytania numer dwa. Czy jest wiara w wydostanie się z dna tabeli? Oczywiście trzeba zachować koncentrację jak zwykle i mam nadzieję, że trzecie pytanie pozwoli, żeby ten pasek żółty wszedł na zielony kolor. Czy poprzedni mecz wpłynie na morale rywali? Wysokie morale to podstawa. Okej, drużyna jest zadowolona. No i w takich nastrojach myślę, że możemy podejść do zbliżającego się spotkania.
Eso es todo por hoy.
Tak więc przechodzimy do niego, naszemu francuskiemu napastnikowi. Tak jak mówiłem, dajemy tutaj szansę gry. Wpuszczamy go, mimo że jest troszkę zmęczony, ale to nic. Ja ufam w jego umiejętności, liczę na to, że się dobrze pokaże. No i przechodzimy do szybkiej symulacji. Czy to będzie mecz przynajmniej zremisowany? Nie jest to mecz zremisowany, jest to mecz wygrany. Delima strzela dla nas bramkę, fajnie, bo on rzadko ostatnio strzela. U naszych rywali jeszcze pojawiła się czerwona kartka, jak widzimy. U nas nieco lepsze statystyki, ale przede wszystkim wynik, który bardzo nas cieszy, bo to są kolejne trzy punkty na naszym koncie. Zobaczmy, czy to wpływa na nasze miejsce w tabeli, bo wydaje się, że może tak być. Tak jest, awansowaliśmy o dwie pozycje i jesteśmy naprawdę blisko awansu jeszcze wyżej. Więc zobaczmy, jak to wygląda w tabeli, bo dawno już się tak dokładnie temu nie przegląd-, nie przyglądaliśmy. Yy, mamy osiem punktów na przykład do ósmego zespołu w tabeli, no to jest sporo, ale do dziesiątego miejsca to jest naprawdę niedużo, to są trzy punkty. Tak naprawdę możemy jeszcze powalczyć, żeby w tym sezonie gdzieś na miejscach od dziesięć do dwunastu się znaleźć. To jest w naszym zasięgu i byłoby fajnie, gdybyśmy gdzieś w tych okolicach sezon zakończyli. Bo jak widzimy, zadanie od zarządu to jest zakończ sezon w środku tabeli, więc to już powinno zarząd zdecydowanie, może nawet z lekką nawiązką, zadowolić. I myślę, że my też powinniśmy być zadowoleni, jeżeli uda się takie miejsce wywalczyć. No bo to mimo wszystko takim składem jest całkiem dobry wynik, gdyby taki był. Więc przechodzimy sobie dalej. Mamy dogadane wypożyczenie, więc akceptujemy to i zobaczymy, czy indywidualnie też się tam dogadają. Czy w ogóle nasz francuski junior będzie zainteresowany takim transferem. No i mamy jedno z ostatnich spotkań kwietnia. Zobaczmy, ile ich jeszcze nam dokładnie zostało. Przechodzimy do kalendarza. I tak, dwa spotkania kwietniowe i cztery majowe. Więc słuchajcie, ja myślę, że rozegramy sobie jeszcze te dwa kwietniowe spotkania w tym odcinku, a te cztery ostatnie zostawimy sobie na następny i zobaczymy, jak ten sezon się rozstrzygnie. Gramy z dziewiątą drużyną tabeli, więc myślę, że mamy tutaj szansę na dobry wynik. Czy nasz francuski napastnik jest wypoczęty? Tak jest, więc on tutaj dostaje szansę. No i myślę też, mimo że Delima strzelił ostatnio bramkę, miał dobry występ, to ja bym chciał dać szansę Millerowi, który uważam, że po prostu na tą szansę zasługuje, żeby sobie zagrać tutaj od pierwszej minuty. Jeśli chodzi o pozostałych zawodników, no to zostawiamy to tak, jak tutaj jest. No i zobaczymy, czy Miller tutaj wykorzysta tą szansę, ten kredyt zaufania, który mu dajemy. Szybka symulacja i no niestety tym razem przegrywamy dwa do jednego, szkoda. Statystyki gorsze po naszej stronie. No a Miller dostał żółtą kartkę i zanotował bardzo słabą ocenę, więc no niestety nie wykorzystał swojej szansy. No i wydaje się, że od kolejnego meczu Delima wraca do składu. Więc tak, zobaczmy, jakie tutaj wiadomości do nas przyszły. Okej, to nas nie interesuje. No a Gillette odrzuca opcję wypożyczenia, szkoda.
Yy, Okej. Jest bardzo niepocieszony, że został zdjęty Hasan podczas meczu. Yy, odpowiedzmy w ten sposób. No tutaj nie będziemy robić afery z tego. Yy, myślę, że myślę, że nie ma takiej potrzeby po prostu. Yy, no i przechodzimy sobie dalej. Mamy ofertę poprowadzenia Nowej Zelandii, która też nas nie interesuje w tym momencie. Mamy też ofertę z Kataru, yy, którą wtedy zignorowaliśmy, teraz ją odrzucamy ostatecznie. Yy, no i przechodzimy do ostatniego meczu w tym odcinku. Gramy z Rayo, czyli z zespołem, który jest na samym szczycie tabeli, na miejscu czwartym. Tutaj mamy jeszcze Wile, który zrobił plan rozwoju kolejny, więc myślę, że tutaj warto mu to zmienić. Co zrobi najszybciej? Defensywnego bocznego obrońcę, więc idziemy w tym kierunku z tym naszym hisp- hiszpańskim piłkarzem. No i przechodzimy do tego meczu, który fantastycznie by było przynajmniej zremisować. Delima tutaj zagra, natomiast na ataku po raz kolejny dajemy naszego Francuza. No i zobaczmy, czy ten skład będzie w stanie wywalczyć chociaż jeden punkt. Naprawdę byłbym zadowolony, gdyby to się udało. A tymczasem udaje się wywalczyć trzy punkty. Zobaczcie na statystyki. Były zdecydowanie lepsze po stronie naszych rywali. No ale naprawdę tutaj nasza defensywa spisała się fantastycznie. Zero bramek u naszych rywali. Zobaczmy oceny. Naprawdę dobre oceny. Dodatkowo środkowy obrońca strzela bramkę dla nas. Dosyć niskie oceny właśnie tych ofensywnych piłkarzy, no ale cieszy to, że defensywa stanęła na wysokości zadania i przede wszystkim trzy punkty w takim meczu trudnym zdobyte to jest coś wielkiego. Zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie w tabeli, więc przechodzimy sobie tutaj i widzimy, że jesteśmy na miejscu czternastym z naprawdę niewielkimi stratami. No i tak jak mówię, nawet to miejsce dziesiąte jest jak najbardziej realne, ale musimy się spiąć w końcówce, żeby tego dokonać. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku to się uda, więc zostają nam cztery mecze tego sezonu. No i jak to będzie, czy uda się gdzieś w okolicy tego dziesiątego miejsca awansować, o tym przekonamy się następnym razem. Więc za dzisiejszy odcinek bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia w kolejnym.